Jedziemy <clears throat> z koksem. Nazywam się Rell. To jest któryś tam z rzędu filmik. I teraz będziemy robić questa numer cztery,
Pozdrawiam cię.
który polega na tym, żeby <clears throat> zabić hrabinę w jej wieży zburzonej. dwadzieścia dwa siły potrzebujemy na tą tarczę. Dobra, może uzbieramy do czasu. Żeby to miejsce nam nie zajmowało, to damy tu. Okej. O, zajebiste. sześć większa szansa i uzupełnienie życia plus dwa. No, no, no. Zajebista sprawa. No dobra. Level mamy czternasty. I... No i co? Chyba uderzamy, nie? No, lecimy. A co czekać? O, tu będzie gałęzio ręki jeszcze raz po drodze. O! Talizman. A, już nie zleję. Będę. Kurwa mać. Bydlaki. Kurwa. No nie, smerfy nas znowu tutaj gonią. Ale to nic, nic. Nic to. Już jesteśmy za mocni, żeby nam coś zrobili. Pięć. Uuu, to się sprzeda drogo. To też chyba. Dobra, smerfiątka. Możesz w mordę, jakieś przecięcie szlaków ich. Ale nic. Ciśniemy ich trochę.
Potrzebuję many. Za mało many.
Kurde. Smerf szaman.
Potrzebuję many.
Papa Smerf. Ile mam siły? szesnaście. Jezus. Za małe. Ja tu wiele operacji naraz wykonuję. Może być czasem niezrozumiałe, ale <clears throat> wierzę, że się domyślacie, o co chodzi. Bo ja bym się domyślił.
Za mało many.
Mówiłem, jednego zabije się, tu reszta spindala. Nie ma uciekania.
Potrzebuję many.
Brylancik. Diament. W jednym z modów się nazywa, tak? Diamond. No, na razie nudno. Bo smerfy upadłe, podrzynacze. No i teraz standardowa taktyka, znaleźć teleport, a potem nawalać misję. Taska.
Za mało many.
Za mało many. Ale no nic, nic, damy radę, damy radę. Szybko uciekniemy.
Dobrze cię widzieć.
Wow. Do Wakari.
Tak?
Tak. Coś się pomyliłem. To sporo się pomyliłem. No, patrzymy, co tu możemy mieć do kupienia. Może akuratnie coś. Może. Pewnie będzie, to nie będzie nas stać. No, nie ma. Wow, zapomnieliśmy. Eliksiry. Eliksiry.
Tak?
No, może coś będzie ciekawego. Aj. Jak zawsze nie ma. Może u tego Sknerusa coś będzie.
Czego chcesz?
Hmm. Nie ma. Nim. A czemu ja to dałem? O, ale się pomyliłem. A to nie chcę tego. czternaście siły mam. Dwa do siły, dwa do siły, miał osiemnaście. No, to jeszcze siedem. Podziękujemy. Dobra.
Rzeźnia. A, a, dobra. O, level babka zdobyła. Ja też zaraz zdobędę. No. No, no. Szaman zabity, to zabite. Wioska spalona. Ametyst zdobyty. Subquest. Zdobyć ametyst w wiosce pożynaczy. No. Do jamy. Wow. O. A, tych sobie jeszcze zabijemy. Uuu. Dobre bestie. Dobre. A ja nie mam życia. Uuu. No, przełom. Zielone rękawice pewnie. Jakieś Sandera. Czy coś takiego. No, opłacało się zejść do jamy. Nie, leczenia, leczenia, ludzie. Oj, łuk. Oj, łeb. Możesz w mordę. Zobaczymy, czy to lepsze jest od tego jej. Oj, to wiele. Aż dwa. Dobry na Andariel będzie, powiem wam. Dobre, no. Na Andę będzie dobre. Kurwa. No. Jak ulał. Dobra, damy tak. Jedno, żywotność dwa, siłę dwa. Piąty level już ludowego udurzenia. A my ciśniemy i szukamy dalej.
No ja tu same mam many na pasku. To niedobrze, to niedobrze, bo... Bo jak mnie zaatakują, to będę w dupie. W dupie. Dobra, ciśniemy. Ło, brzytwa rozpaczy. Rozpaczy nad swoim losem i losem jego ludu, który jest tak bezkarnie wyrzynany przeze mnie. Ja pierdzielę. Więcej ich demoniczna matka nie miała normalnie. Jakiś ty. Wypierdalać. Wypierdalać mówię. Won mi stąd. No ja... Ale śmieszny ziomek. I ta czaszka koło niego. Kurwa uśmiechnięte. Odpoczywa. Udaje martwego, żeby go nie zauważyli. O, biegnie tu coś na nas. Coś tu biegnie. Nefryt strachu. Nefryt. No dobra, tu następny ziomek udaje, że, że martwy jest. Też trenuje przed zombie, zagładą. Pierdalaj. O, chata. Cała niespalona. Z dużym talizmanem. No i dwoma smitarami. Dwoma? Trzema. Skrzynki trzeba brać, bo tam też itemy lecą. O, klejnocik poleciał. Pewnie jakiś bezużyteczny. No bez jaj, że tu jeszcze jest wyjście. O! Uuu. Nie, tak nie może być. Tak szybko. Co to za talizman? Beznadziejny talizman. No dobra. Jakiś z tym. Jedziemy.
Łoje, kapa. Przez trzy i pół minuty będziemy mieć więcej expa, więc walczymy do upadłego. Ah, ginąć szkielety. O, talizman spadł.
Potrzebuję many.
Pięknie. O, pierścień. Mhm. O, drugi pierścień. O, ametyst. O. Uuu. Nie, sztyleta nie. Dobra. Bieremy wszystko, co się będziemy. O, brzeg tutaj, jeziora. Cisza. Przed burzą. Ale nas zrobili. A ja mam doświadczenie. No idź. To tu gdzieś na pewno będzie ten teleport.
Nie mogę nieść nic więcej.
Sama kasa. I pierścionki. Kasa i pierścienie. Aha. No już klan nocy też prawie na strzała pada. Monstrum. O, jakaś pochodnia. Samotna skrzynia pośrodku drugiej samotnej skrzyni. O, i tu właśnie jest zejście. Zejście do hrabiny, ale my na razie mamy drugą kapliczkę doświadczenia. Świat się uśmiecha, ale portala nie widać. Dobra, walić ten portal. Ja już chcę ją zabić.
O, tu na początek zawsze jest
To miejsce skrywa wiele tajemnic.
wiele tajemnic. Na pewno. Po co ją zburzyli? Pewnie nie mieli pieniędzy.
Potrzebuję many.
Państwo nie miało pieniędzy na odbudowę czy remont. I się zaciął, no. A duch się zaciął na ścianie, to jest bez sensu. Głupia gra. To jest pięć poziomów, o ile pamiętam. To jest jakaś zasada, że trzeba iść zawsze w prawą stronę, to się znajdzie od razu wyjście.
Jestem przeciążona.
Jak? Dobra, może chodźmy do miasta, to ob- obczaić wszystko.
Witam.
Hmm.
Czegoż ci trzeba?
O. A niech będzie na razie, mało zajmuje miejsca. Dobra, sio. Okej. O, znowu się pojawiło. No dobra. Nic ciekawego nie mamy, więc deponujemy forsę. Nie mogę z forsy zdeponować. Aha, bo pasek ma włączony. No dobra. Możesz. Okej. Dalej ciśniemy. Pierwszy level. Pentagram. Oh yeah, berserker. Berserker. On jest cienki. Ma mało życia chyba, o ile pamiętam. O tak, ciągle w prawo i doszliśmy. Niby jak w labiryncie, nie? Ale to nie o to chodzi. Jak nazwiemy żółte? Upadłe. Niebieskie to smerfy. O, zaraz się tym zajmiemy.
Aha, pięknie poszło. Kadetem teraz. <laughs> Dobra, jakby je nazwać? Żółte. Żółte jakoś... Nie wiem. Jakby je nazwać. Wymyślcie coś. <laughs> Sarkofagusy. Dobra. Zupa z bobra. Nie wiem, coś mi się tu myli. Albo to ta rolka w tej myszce już jest taka zjechana. Myszka tam za siedem złotych, czy ile? O. Trzeci level i już rozpierdol. Klan krwi. Takie zajebiste, one takie czerwone są. Taki bym się bał, jakby mi gdzieś na mieście wyskoczył. O, duchy. Banda duchów. Czar stali. Eterycznej. Pewnie. Jeszcze jeden. Lekka. Mekka, lekka many. Wzmocnienia. Jakiś błąd. No dobra, na wzmocnieniach będziemy lecieć. Dobra. Bo ile chyba poszliśmy. Z tyłu mnie próbował. A tu chcę iść, bo tu coś będzie. Nie, nie ma. A wiem, to nie chodziło w prawo, tylko zgodnie z, z ruchem wskazówek zegarka chyba, tak. Zapamiętajcie tą zasadę tu. Idźmy zawsze w sumie w prawo. Znaczy prawe pierwsze wejście. Już za ciosem. Czyli... Ło, diablik. Ciekawe jak się nazywa. O, a nie, bo to aura, to wszyscy mają nawet pozagatunkowcy. Wezwanie lodu. I zielony był. O kurwa. Puklerz na zielono. No, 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 no. Coś tu dobrze nam idzie, widzę. Dobra do energii. Żywotność, siła. Jakie obrażenia? sto trzydzieści trzy.
Ach. Musiałem się napić. Zobaczmy ten puk. O jest, co tu się dzieje? Do dupy. Okej, niech będzie. dziesięć do siły. Kurwa. Zajebista sprawa. Yy, dziesięć do życia, cztery do many. Nie, nie. O, nie, nie. Chciwości. Jaszczurzy amulet lisa. Popatrz. Wejść aż... O. A wiecie co, bo cisnę sobie, wezmę ten pasek. Czekajcie, żeby to nie był błąd. Że jak ten ściągnę, to tamtego nie zał. Ale mamy ta, mamy, mamy talizman. No właśnie. O. O. Wypierdalaj. Dobra, niech będzie. O. I miejsce się zrobiło w skrzynce. A, idziemy opać. Opamy to w sumie.
Dobry wieczór.
A, jakieś słabe te głowy. Mhm. O. No jebać w sumie. Jesteśmy czarodziejką, więc tam jakieś super obrony to tam chyba nam nie potrzeba, nie? Dobra, możemy walczyć. Bo już poziom czwarty, no to zaraz będzie koniec. Koniec questa, nie? Yeah, klan. Tu jest fajna skrzynka gdzieś, taka co tylko tu się chyba pojawia. Może gdzieś tam rzadko w innych aktach. To jest złoto. Z piorunami. Ogólnie to klikamy sobie. Oj, to naprzeciwko. Na sto procent. Nie ma potworka. O, jest tu skrzynka.
Eee. Uuu. O, o to mi chodzi. O. To jest zajebiste. Takie coś chyba później jeszcze będzie w Kurast. Zajebista sprawa, ale tu jakiś błąd jest. Render tutaj, widzicie? Tu. Tu. Hmm, T V <laughs> prawie. O, jad wrzenia na dwa strzały. Popatrzcie. No Boże, jakby mnie jakoś zabili jakimś cudem. Mam nadzieję, że mnie nie zabiją, ale jakby... A, twa krew zawsze! O, ale ją wy-, o, ral! O, to wysoka runa jak na no normal. Ogień mnie pali. Co ona powie?
Mam nadzieję, że znajdę więcej takich skarbów.
O, człowieku. Przed tobą to... Że tyle błyskotek. Dobra. To walić, tu idziemy.
Dobra robota.
Dobra robota. Dawaj mi tutaj identyfikację.
Zostań na chwilę i posłuchaj.
To taki niezależny quest jest, nam nikt za to nagrody nie da.
Czegoś ci trzeba?
Tu w mieście nagrodą to jest runa po prostu. To i nawet użyć nie mogę. dziewiętnasty level, ja mam chyba piętnasty. I dopiero chyba, o ile pamiętam, w dodatku ta runa wchodzi jako nagroda w tym questie. Taka ciekawostka. No, nic tu nie ma. No i może na hazardzie jakiś pasek wyhaczymy. Fajne to jest w ogóle, jak się wypełniają te questy. Super.
Miłego dzionka!
A handel co? Nic nie ma. O! Hm, zajebiste. O nie, nie, nie. Kryształowy miecz.
O! Dwa do siły. No i dobra, nie będzie. Odporność na ogień siedem. Spoko loko. Dobra, tutaj nam miejsca. No, tą tarczę to w sumie można opchać. Ona nam się nie przyda. A, runę. Pierwsza runa i już dziewiętnaście. Kurwa. Dobra, z tym won. Mu. Mu. O. O. Dwa trzysta. Mm. No i to był właśnie czwarty quest, mission, task.
Pozdrawiam cię.
I zaraz będzie następny, piąty, ale to już w następnym filmiku.